Historyczny Ślązag. Dziś o zniknięciu gauleitera Brachta. Dlaczego zniknięciu? Ano dlatego, że Fritz Bracht, gauleiter rządzący Górnym Śląskiem w okresie III Rzeszy, zniknął bez śladu, można powiedzieć. Nawet jeżeli, jak się przypuszcza i o czym za chwilę będzie mowa, popełnił samobójstwo, to nie odnaleziono jego szczątków, co oczywiście spowodowało szereg spekulacji, które na dobrą sprawę, nic dziwnego, mogą trwać do dziś i trwać będą jeszcze długo, długo. Fritz Bracht zniknął z Górnego Śląska tuż przed wkroczeniem tutaj Armii Czerwonej. Zniknął niespodziewanie i wydawałoby się bez śladu. Dopiero po dłuższym czasie okazało się, że doznał zawału serca i w związku z tym jako niezdolny do pracy został stąd ewakuowany, co zresztą prawdopodobnie także popsuło mu realizację jego własnych, po części prywatnych planów. Na to, by wpaść na jakiś trop Brachta, trzeba było poczekać długo. Jeszcze w czasie trwania II wojny światowej krążyły na ten temat plotki, które powtarzała prasa. Pisano na przykład, że gauleitera Brachta wraz z jego żoną widziano w Hiszpanii, a może nawet Portugalii. Inne artykuły twierdziły, że Bracht został wzięty do niewoli przez aliantów zachodnich. No i trzeba będzie przeprowadzić jego ekstradycję. Nic takiego, jak dziś wiemy, nie miało miejsca. Ślad po Brachcie urywa się w Kudowie Zdroju. W Kudowie Zdroju, gdzie przebywał na rekonwalescencji po zawale. 9 maja 1945 roku Bracht ze swoją żoną prawdopodobnie popełnili samobójstwo. I taka jest przyjęta oficjalnie, urzędowo wersja. Jednak czy jesteśmy tego całkowicie pewni? Nie. Prześledźmy, w jaki sposób rozwijało się śledztwo. Poszukiwania Brachta rozpoczęły się jeszcze w czasie wojny, ale nie wiedziano o nim dosłownie nic. Prokuratura Sądu Okręgowego w Katowicach, która go poszukiwała, nie dysponowała praktycznie żadnymi danymi, poza owymi plotkami powtarzanymi też przez prasę. Dopiero pod koniec 1945 roku wybuchła bomba. No, mogłoby się wydawać, że to bomba, ale informacja, którą wtedy uzyskano, wydawała się przełomowa. Odnaleziono szofera Brachta. Szofer ów nazwiskiem Paul Rastelli, nazwisko włoskie, ale był to Ślązak z Katowic, zeznał, że Bracht popełnił samobójstwo w Kudowie. No, wydawałoby się, że bomba, ale bomba okazała się kapiszonem, albowiem prokuratora zwyczajnie w to nie uwierzyła i nadal trzymała się wersji, że Brachta należy poszukiwać. Nawet nie zainteresowała się jakby tym tropem. Gdyby to śledztwo prowadził śledczy z prawdziwego zdarzenia, Natychmiast, o ile sam by się nie pofatygował do Kudowy, no może nie, no bo to jednak nie jego jurysdykcja terytorialna, natychmiast zaalarmowałby, zawiadomił prokuraturę, w której gestii znajdował się ten teren, no czyli Sądu Okręgowego w Kłodzku. Nie zrobił tego. I tak trwało niemalże przez rok, kiedy już w 1946 roku, prawie po roku od uzyskania zeznania Rastellego, pojawiła się kolejna osoba, która zeznała, że Bracht był w Kudowie i tam popełnił samobójstwo. No to już druga osoba, która tak twierdzi. Prokuratura w tym dopiero momencie, po praktycznie roku, zdecydowała się, by tę sprawę zbadać. Wtedy dopiero powiadomiono prokuraturę w Kłodzku. No i ta rzeczywiście przystąpiła do badań. Było za późno. Było może nie za późno, by potwierdzić obecność Brachta w Kudowie, bo to w zasadzie się udało, ale za późno, by uzyskać zeznania większej liczby świadków. W Kudowie tymczasem doszło do wysiedleń. Personel szpitala oraz inne osoby, które mogłyby widzieć Brachta, były już poza terytorium Polski. Praktycznie nieuchwytne dla śledczych. Te osoby, które udało się przesłuchać, zeznały jednak, że Bracht popełnił samobójstwo i został pochowany na miejscowym cmentarzu ewangelickim. Kolejnych kilka miesięcy, bo aż do kwietnia 1947 roku potrwało, nim zdecydowano się przeprowadzić ekshumację. Ekshumację w końcu przeprowadzono i tu ogromne zdziwienie, albowiem okazało się, że w grobie, gdzie spoczywać miał Bracht i jego żona, wraz z którą popełnił samobójstwo, spoczywa ktoś zupełnie inny. Tego można być praktycznie pewnym. Mimo iż lekarz przeprowadzający badania dysponował dość szczątkową dokumentacją, no, zwłoki pochowane w grobie różniły się od Brachta i jego żony. W grobie spoczywał mężczyzna wysoki. No, tego w żaden sposób nie można by powiedzieć o Brachcie. Bracht miał 1,70 m w czapce i oficerkach. Jego oficjalny wzrost to 168 cm. Stanowczo niewysoki jak na owe czasy. Zresztą dowcipkowano sobie z niego nieraz w związku z tym. Kobieta pochowana w grobie miała długie, ciemne włosy. Żona Brachta była blondynką i miała włosy krótko ścięte. No, nawet jeżeli nie dysponowano wystarczającym materiałem porównawczym, to są już parametry, których nie sposób pomylić. Można być całkowicie pewnym, w tym grobie nie spoczywali Brachtowie. A więc kto? Możliwe, gdyż takie informacje udało się zebrać miejscowym milicjantom z Kudowy, W grobie tym pochowano niemieckiego oficera i jego żonę. Ale jak to możliwe, że akurat ich grób rozkopano? Leżeli tuż obok Brachtów. Jeden grób znajdował się w rzędzie piątym, drugi grób znajdował się w rzędzie szóstym. Możliwe, że rozkopano groby numer 12 i 13 z niewłaściwego rzędu. No, nieprawdopodobne, ale nie można wykluczyć, że tak właśnie się stało. Czy można by to dzisiaj w jakiś sposób potwierdzić bądź skorygować, przeprowadzając powtórną ekshumację? No niestety nie. Niestety nie, albowiem cmentarz ewangelicki w Kudowie w latach 60. albo 70. ubiegłego wieku został zlikwidowany. Mogiły Brachtów, jak również mogiły, które być może rozkopano przez pomyłkę, dziś już nie istnieją. W 1947 roku zaniechano prowadzenia dalszego śledztwa, dalszych poszukiwań Brachta. Dane, które wówczas zgromadzono, są bardzo obfite, ale nie wynika z nich nic pewnego. Wydaje się, że Bracht rzeczywiście popełnił samobójstwo w Kudowie, ale nie można tego w żaden sposób obecnie udowodnić. Czy kiedykolwiek poznamy całą prawdę? Trudno powiedzieć.